Co z tobą jest?
Zabiję was.
Nie! Zostaw mnie! Mira, zrób coś!
To powinno go na chwilę powstrzymać.
Kurde, szybko to zrobiłeś. Dobra, chodź, bo się wydostanie. Chodź szybko. Zamknij drzwi.
No tak. Jakaś dziwna klątwa. Przeczytam, co o niej piszą w księdze.
Mam nadzieję, że za szybko nie wyjdzie. Zaraz sprawdzę. Ty przeczytaj.
No jest to klątwa innego rodzaju niż rzucona na mnie. I wyleczyć można to tylko za pomocą lekarstwa, które posiadają nieliczni szamani.
Szamani?
Mhm.
Ej, słyszałeś to? Krzyki.
No, co to było?
Ty, skąd te krzyki?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Kompas mi dziwnie zaczął chodzić. Właśnie ci nie powiedziałem o tym. Kompas był w tej skrzyni, w której była też księga.
Mhm. Nic ojciec nie mówił przed śmiercią o kompasie. Nie wiem, co to może być.
Że jakaś niespodzianka. Uwaga, bo on już powoli się wydostaje. Mam nadzieję, że za szybko nie wyjdzie stamtąd.
No, nie powinien.
Ten kompas sam nie prowadzi. Ale dziwne. Dziwne uczucie w ogóle.
To idziemy, zobaczymy, gdzie ci doprowadzi.
No chodź za mną, chodź. Kurde. Trochę zaczynam się bać. Te krzyki ustały, słyszysz? Znaczy, w sumie nie słychać.
Mhm.
Czekaj. Ej, widzę coś. Tylko się zatrzymać nie mogę.
Jakiś duży dom. Nie wiem, co to jest. Krzyż, kości.
To wygląda... Jak jakaś wioska wygląda.
Mhm.
O! No tego nie miałem w planach.
Żyjesz?
<laughs> Żyję. Czekaj, wyjdę stąd.
Okej, ja idę jakoś bezpiecznie wyjść.
Spróbuję ten kompas ogarnąć, bo mnie sam prowadzi. Dobra. Jakoś się udało. Czemu to tak cicho?
Nie wiem, wygląda na opuszczone.
Chodź, zobaczymy może tutaj. Ja sprawdzę. Chodź może ze mną, bo się trochę boję.
Okej.
Pusto.
No, nikogo nie ma.
Czekaj. Jest pusto tutaj, chodź dalej. No nieciekawe w tej wiosce się robi. Wiatrek.
No, cicho tu strasznie. Nie wiem, jakby tutaj opuszczona jakaś jest kompletnie. Spróbujemy wejść?
No, nikogo tutaj nie widzę.
Spróbujemy wejść?
Zobacz, może ktoś tam jest.
Halo, dzień dobry. Tutaj też nikogo nie ma. Ale łóżko jest. Może zamieszkany, nie wiem. Może gdzieś poszli wszyscy.
No, szukamy dalej.
Sprawdź w tym domku, ja sprawdzę w innym.
Halo. Nie, tutaj też nikogo nie ma.
Tu też. Pusto wszędzie. Nie wiem. Tu też chyba. Dzień dobry. No ciemno się zaczyna robić.
Mhm. To jakaś farma.
O, gdzie farmę masz? O, tam jest. To chodź, może zrobimy sobie coś do jedzenia.
Noc nadchodzi, musimy uważać.
Dobra. Chodź ty pierwszy.
Plony poniszczone. Widać, dawno już tu nikogo nie było.
Już wszystko dojrzało, ale nie ma kto zebrać.
Tak. Proszę, masz chleb.
Dzięki. No, ciemno się zaczyna robić.
Mhm. To jakaś farma.
O, gdzie farmę masz? O, tam jest. To chodź, może zrobimy sobie coś do jedzenia.
Noc nadchodzi, musimy uważać.
Dobra. Chodź ty pierwszy.
Plony poniszczone. Widać, dawno już tu nikogo nie było.
Już wszystko dojrzało, ale nie ma kto zebrać.
Tak. Proszę, masz chleb.
Dzięki. Dobra, chodźmy dalej. Może w jakimś domku zmieszkamy czy coś. Skoro i tak jest pusto. Chodź do końca, może już tu przyjdziemy. Patrz, mostek jakiś. I rzeczka.
Mhm. Widzę rzeczkę.
Tam się coś pali. Widzisz?
Gdzie? No, widzę.
Idziemy? Tylko jak to przez to przejść? To jakaś pajęczyna chyba. Czekaj, spróbuję. Fu.
No, udało się.
Wow, ognisko. Jakieś dziwne.
Wygląda na to, że ktoś tu jest. Jakaś skocka.
Halo, dzień dobry.
Tu jestem, za biblioteczką.
Słyszysz?
Otwórzcie mnie.
Jak mamy cię otworzyć?
Dźwignią. Gdzieś tam jest, nie pamiętam gdzie. O Jezu.
Kim jesteś?
Jestem alchemikiem. Inaczej mówią na mnie szaman. Ale to takie...
Co ty tu robisz? Dlaczego? Czemu w wiosce nikogo nie ma? Skąd te krzyki były?
No zabił ich wszystkich.
Kto zabił?
No on, nie wiem, nie znam go.
Był magiem? Pewnie mój brat.
Nie wiem, nie patrzyłem, pozabijał wszystkich, starałem się uciec i uratować chociaż siebie.
Miras, to może twój brat.
No. No, myślę, że tak.
A czego on tutaj szukał?
Czerwony taki.
Może on... Nie, nie mam pojęcia. Możemy się u ciebie schronić? Bo już noc jest.
No jeśli... No możecie, no.
Miras, a może to ten szaman, o którym była w księdze?
Mówi, że jest szamanem, może będzie umiał zrobić takie lekarstwo.
Weź się spytaj go.
Ty, szamanie. Potrzebujemy lekarstwa na klątwę.
No.
Dam ci księgę, przeczytasz, co jest napisane, jak to zrobić. Zobacz, czy będziesz umiał.
W sumie mogłoby dać radę, tylko że nie mam składników.
Dlaczego potrzebujesz?
Jakich skąd?
Grzybów różnych rodzajów.
A wiesz, gdzie można ich szukać? To byśmy ci przynieśli.
Masz kompas?
No właśnie, kompas mam, tylko on jest dziwny. A!
Wskażę ci drogę do tego miejsca.
Dobrze. Chodźmy, Miras, może. Damy radę w nocy.
Wiem, idę pierwszy.
Dobra.